Prywiet, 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 Sława Santa Bezio, ja przygotuję was w dragał epizodu was w Rosjals, tak więc hej, cześć, witajcie moi drodzy. Jesteśmy sobie w 100 milion 500 100 900 odcinku. Tutaj widzimy jakiś magiczny teleport. Nie wiem, czy nas przeteleportuje gdzieś. Nigdzie nas nie przeteleportuje. No, słuchajcie, ale tutaj w tym miejscu odcinek zacząłem nieprzypadkowo, dlatego że dokładnie tutaj znajduje się magiczna kopalnia. Dlaczego magiczna? Bo jest pełna magicznej rudy. I nowy wpis dziennika mamy złoża rudy. W jednej z jaskiń na wyspie odkryłem ogromne pokłady magicznej rudy. Myślę, że o tym odkryciu warto poinformować innych. Przejdźmy się tutaj. Może coś znajdziemy tutaj ciekawego. Są jakieś grzybki. Mam nadzieję, że nie halucynki. To są pełzacze. Widzę, że pełzacze też również nie boją się mnie. Mimo tego, że mam płonący miszor zagłady. Ale z tego co wiem, to aż ten miecz nie jest aż tak... Znaczy jest bardzo, bardzo dobry, ale on jest nieco słabszy od... A, nie mogę nic wykopać, szkoda. Jest nieco słabszy od miecza, który będziemy mieli niedługo. Tak więc, no słuchajcie. Nagrywam ten odcinek oczywiście od razu po skończeniu nagrywać poprzedni. Więc jak najbardziej dalej we mnie jeszcze siedzi ten Wiedźmin. No niestety tak to niestety bywa. Jak skończę Wiedźmina dwójkę, też będę czuł taki niedosyt wrażeń. No słuchajcie, Wiedźmin, jeśli chodzi o takie sprawy... Fu, co tu mi lata? Sio. Jeśli chodzi o takie sytuacje odnośnie Wiedźmina, to powinienem dosyć krótko Wiedźmina przechodzić, dlatego że ja Wiedźmina ubóstwiam, jest bardzo, bardzo fajny, znam go na pamięć, samego Gothica, więc na pewno nie będzie jakichś tam większych problemów odnośnie... Nie będzie jakichś tam większych problemów odnośnie jakichś tam misji. Więc na pewno w miejscu nie staniemy. Więc liczę na to, że nie będzie... Fuck yeah. Liczę na to, że nie będzie to aż trwało miliardy lat, bo to nie ma większego sensu. Jak najbardziej chciałbym go ciągnąć Wiedźmina dosyć krótszą chwilę. A potem zająć się na przykład Trollest, a potem zająć się na przykład, bo ja wiem, trzecią odsłoną Gothica na przykład. Jeśli chodzi o Gothica jedynkę, bo ja tak mówię o tym Gothicu dwójce i trójce, a jakoś tam o trójce, a o jedynce nic nie wspominam. Otóż, o fuck. Otóż, o fuck, już chyba umarłem sobie. Tylko że ten troll w tym momencie, no właśnie, jakby nie da nam odejść, nie da nam wstać, więc chyba trochę zrypałem.
Musiałbym teraz szybko biec w to miejsce. Dobra. Już wszystko gra. Okej, hyc. Hyc, dobra. No ogólnie Gothica 1, nie wiem. Na pewno kiedyś przejdę, ale nie wiem, czy w najbliższej przyszłości. No ale słuchajcie, nie wiem, czy zauważyliście, ta wyspa ma ogromną ilość rudy. Ogromną, tu jest pełno, tam było pełno. Coś tu myślę nad jakimś interesem. Nie wiem, czy wam też się coś kojarzy. Można by, kto potrzebuje dużej ilości rudy? O, czerwone bagienne ziele. Jeszcze tylko 3. Kto potrzebuje dużej ilości magicznej rudy? Paladyni. HMMM. Może być ciekawa. Ciekawa opcja może być. Tak więc no. Słuchajcie. Bierzemy miczor w rękę, bo widziałem, że tutaj są bagienne golemy, które również przede mną uciekają. Ej, tego się nie spodziewałem. What the fuck, tego się nie spodziewałem. Że bagienne golemy nawet będą przede mną uciekały. No dobra. Coś tam piszczy na górze, nie wiem, co to za dźwięki. Tu jest guzik, który trzeba przełączyć. Są jakieś kolejne drzwi. Aha, są teraz te guziki, ja chyba pamiętam. Trzeba było nacisnąć drugi, ale nie mam pojęcia. Nacisnąć drugi, ale nie mam pojęcia, z której strony. To zapiszmy i weźmy ten. Wiem, że na pewno to był drugi, tylko nie wiem, czy od lewej, czy od prawej. Fuck, czyli to na pewno nie był ten. Dobra, wczytajmy. Ej, słuchajcie, nie mam pojęcia, czy w tym odcinku wszystko skończę. Bardzo w to wątpię. Może ten? O tak, to był ten, czyli drugi od prawej. Które dwie drzwi otwierają? A, to te. Nie wiem. Kurde, zbagowane schody. O, kretoszczury. Znaczy bagienne kretoszczury. Dobra. Jakiś jest złoty puchar, tu jest nawet kilof. To jest mikstura, jakiś młotek, ile więcej mikstur, menzurki. Nie wiem, czy w tym odcinku uda mi się to skończyć. Właśnie będę też się łudził, tak? Bo 25 minut to nie jest aż tyle czasu. Akwamaryn to jest magiczna bryłka rudy, bryłka magicznej rudy. Tutaj jest wejście na dach. Tędy się bodajże wchodziło. O, w ten sposób. Tak. To jest ogromna ilość krzaków. To jest portal. Dobra, za chwilę do niego wsiądziemy. Tylko chciałbym obejrzeć, bodajże gdzieś tutaj powinien być może jakiś Jakiś mały szczegół, cokolwiek. Nic, więc słuchajcie, wsiadamy do tego teleportu. Nie było crasha! O dziwo, ale spadłem. Wróćmy na górę, dlatego że być może mogę tam coś ominąć. Trochę się rozpędziłem. Tu jest teleport, który nas wróci. Ciekawe, gdzie nas wróci, ale na razie nie będę próbował. Tu jest jakaś skrzynia, chciałem otworzyć. Dlatego, że nauczyłem się, że na tej wyspie warto otwierać wszystkie skrzynki. Okej. No i zatruło nas. No niestety. No niestety nas zatruło, chociaż na szczęście od Miltena kupiliśmy sobie aż chyba bodajże 3 te miksturki, więc tam nie ma co się martwić. Jak najwyżej to tam sobie jakoś w inny sposób załatwimy. Nie wiem, może Watra coś ma do sprzedania albo coś. Nie wiem, to jest kolejny smoczy korzeń, to jest kolejna skrzynka, dlatego że te skrzynki trzeba otwierać. Dlatego, że w każdej z nich, znaczy w jednej z nich może być potrzebny tutaj przedmiot do zadania. Dobra. Kumam. Okej. O nie! Toż to jest. Toż to jest. Spotkanie ze śmiercią. I tak tam nie ma co tego otwierać. Widzicie, tam była taka czapka takiego orła. To jest taki olbrzymi troll. Bo jak tą maskę zakładamy, to... Dobra, znowu nas pali, więc nie otworzymy tego. No trudno, nie będę miał tej maski. Jak ją założymy, zaczynamy tańczyć i nie możemy jej ściągnąć i po prostu musimy wczytywać grę. Pamiętam, bardzo się na nią zezłościłem, dlatego że jak grałem pierwszy raz, to nie wiedziałem o tym. I robiłem zapisy to chyba co pół godziny tutaj, w tym miejscu. No i niestety skończyło to się tym, że założyłem tą maskę i musiałem grać chyba z 20 minut jeszcze, nie? Żeby dojść do tego momentu znowu i tak w kółko, nie? Więc no, liczę na to, że w tej skrzyni nie będzie żadnej pułapki, a bodajże znaleźliśmy jakąś runę. A to była taka bodajże taka runa, to była taka runa. Spoko. Taka runa, co nigdzie nas nie przeteleportuje. Ojejku.
Okej, taki trochę trudny zamek, a nas pizgnęło nas tylko piorunem, więc spokojnie, już wolę pioruna niż podpalenie. I w ogóle mamy tutaj zręczność 1 tabliczkę. Nie sądziłem, że jeszcze jakąś znajdę. Ale bynajmniej lepsze ryc niż nic. Tak więc no, mamy jeszcze jeden troles, jeden smoczy korzeń, jakiś gulasz, mniejsza z tym. Co tam jedzie z oknem? Więc no, gramy dalej, no nie ma co. Nie ma co. Teraz tak, musimy wrócić na samą górę. No nie bawi mnie ta opcja. Tutaj na pewno nic nie ma. Chcę się upewnić, nic nie ma. Okej. I teraz jeszcze wyżej. Oczywiście możemy stąd zeskoczyć i zobaczyć, gdzie jesteśmy. Bo nie mam pojęcia, która to jest część wyspy. Fajne niebo. Tak więc no, wsiądźmy do tego teleportu. Czemu mówię wsiądźmy? Się mówi chyba wejdźmy. Ale ja się może nie znam. Tak więc no. Okej, trafiłem jakimś cudem. Poszukajmy, może tutaj jest... O, jest tutaj jednak. Otwarły się drzwi. Jest kolejna skrzynia. Mam nadzieję, że ona również nie skończy się moją śmiercią. Może level wbije, bo za każde prawidłowe otwarcie dostajemy +1 doświadczenia. Kurde, ale ta skrzynka jest po prostu niemożebnie trudna. No, ale to denerwuje. Dajcie mi tu jakąś kartkę, bo ja zaraz nie wytrzymam normalnie. Jest, jak jest to? Tak. Tak. W taki sposób. Teraz tutaj. Tutaj. Dziwnie się otwiera te zamki. Ale ogólnie fajny motyw, nie? Tyle otwierałem, a tu nie ma nic. Tylko czarne perła i złoto. I coś, co mnie zabiło oczywiście. Znaczy, ogólnie jest pomysł na to, jak to sobie trzeba ustawić sobie po prostu miksturki tutaj. I teraz zrobić tak. Teraz szybko zrobić tak. Szybko wziąć, szybko wyłączyć i szybko się napić. Szybko pić. Szybko pić. Szybko pić. Szybko pić. Nie wiem, czy to się wcale nie opłacało. A chciałem tylko to zademonstrować. Trzeba było szybko klikać poty, bo podczas gdy się palimy, nie działa nam Co tam może być? Jest tam coś ciekawego? Da się jakoś przejść bokiem? Nie jestem do końca pewien, ale być może coś tam jest i nie wiem, czy da się to otworzyć za pomocą tamtych... No coś było, widziałem. Tam jest skrzynka. Być może to jest jakaś mapa albo coś. Spróbujmy otworzyć. Może da się to otworzyć którymś z guziczków. Może tym? Nie, tym nie. Zobaczmy. Wszystko trzeba spróbować. Nie ma się co śpieszyć, nie? Może ty, może, czekaj, może ten guziczek? Nie, ten też nie. Na pewno któryś to otwiera, ale który nie mam pojęcia, nie? Może ten guziczek? No coś się niby tutaj tak zrobiło, ale teraz to się otwiera, czy się zamyka? Nie mam pojęcia. Może pierwszy? Dobra. Nie wiem. Najwyżej tu się kiedyś wrócimy. Nie mam żadnego pomysłu. Jaki guzik może otworzyć tam te drzwi? Tam jest bodajże skrzyneczka i nie wiem, czy nie ma tam czegoś, co jest bardzo ważne. A chodźmy jeszcze może do góry zajrzeć. Może tutaj znajduje się jakiś ukryty guziczek. Nic tutaj nie widzę, może tutaj jest. Nie, nie ma. No dobra, no to czyli zostaje nam tylko pójście stąd do piramidy. I chyba raczej powrót na statek. Mamy tam tajemniczą księgę, której nie da się otworzyć. Nie będę nawet próbował, bo się nie da po prostu. Musimy ją zanieść Miltonowi. Więc no. Przejdźmy dookoła. Może coś tutaj jest, coś jednak tutaj jest. No niby nic tutaj nie ma, ale za ołtarzem znajduje się gwiazdka. Gwiazdka jest to... jest bardzo potrzebna do odbudowy statku. Dlatego, że później nam Jack powie, że spoko, spoko. Wszystko gra, tylko trzeba znaleźć jakieś koło zębate, tak, które wytrzyma. No i my damy mu kamienne. No i będzie fajnie. Nie mam pewności co do wejścia do tego. O, ognik lata za nami. Nie mam pewności co do wejścia do tego budynku. Bo to jest ogólnie dziwna sytuacja. Dlaczego nie mogę tutaj wejść? Coś tu biegło. Chyba zrezygnowało, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No to przypuśćmy, że nie możemy na razie tutaj wejść. Być może będziemy tu mogli wejść jakimś teleportem albo czymś innym. A nieważne. Chodźmy stąd, bo nas goni ognisty jaszczur. Nie chciałbym z nim się mierzyć, dlatego że niby mam go na hita, ale on za to może nas zapalić, nie? No i niestety kończy to się moją śmiercią. Więc tak, jeśli chodzi o ten dom, nie wiem, jak tam na razie wejść. Możemy to... Może będziemy mogli tam wejść później. Tam jest znowu pełno jaszczurów. Nie wiem, zobaczymy. Po nagraniu tego odcinka spróbuję jakoś tą wyspę przeczesać. Zobaczymy, może coś tutaj ciekawego się znajduje. Zlokalizować może te czerwone bagienne ziele, żeby na odcinku nie latać jak głupi i nie szukać. No to jest kolejna piramida, bo też to jest ta jedna z najważniejszych, dlatego że znajduje tu się jakiś bodajże taka kamienna tabliczka, na której bodajże znajduje się mapa. A nie jestem pewien, może ta tabliczka znajduje się w tamtym domu, do którego nie mogliśmy wejść. Nie mam w tej chwili pewności. Fuck, to znowu ten głupi troll. Głupi, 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 głupi. Nie wolno. Nie wolno bić pana. Tam jest kolejny trollest. Nic nie ma. Są jakieś ciemne grzyby. Nic więcej. Więc chodźmy stąd. Coś ciekawszego tutaj znajdziemy. Tutaj jakieś tam pierdoły. Może na górze coś będzie ciekawego. O ile da się to w ogóle wejść. Nie da się tutaj wejść. No to dobra, w dupie z tym. Nie wchodźmy tam. Ojejku, coś mi ostatnio w gardle zasycha. Szybko i mi piecze tak dziwnie. Od razu lepiej. Coś, ścierwojady. O, dzień dobry. Kolejny poziom, ale fajnie. Tutaj jest magiczna mikstura. No nic więcej. Oprócz tego cienioswora wbiliśmy 56 level. Mamy 31 punktów Nauki, jak najbardziej. Może dać broń dwuręczną, żeby mieć 96%. Nie wiem, zastanowię się jeszcze. No, następny poziom, no, jest <laughs> za ogromną ilość, za 50 tysięcy bodajże potrzebujemy. Ponad 50, nie wiem ile, 7 tysięcy? Ojejku, ile was tutaj jest? Byście chcieli, byście mi szybko do dupy nakopali, byłby spokój, ale nie, wy wolicie uciekać. Poszł won! O właśnie, szybko, szybko, zrobimy tak. Hyc, hyc, oj. No, bo nie trafiłem, myślałem, że trafi wszystkim po kolei. Jednak nie bardzo. No, coś tutaj jest pełno tych tabliczek. Mam nadzieję, że to jest jakaś z broni dwuręcznej, bo któraś chyba bodajże tutaj była. Taka jaśniejsza. Zręczność oraz bodajże to jest albo siła, albo mana. Nie, to jest ten. Życie. Zawsze coś, nie? 15 punktów. Mam 1200. Tak więc no to jest magiczny bełt, magiczny bełt, magiczny bełt. Na dupie z tymi magicznymi bełtami. Trochę mnie to nie interesuje. Stara moneta. Na serio nic więcej to nie jest możliwe. O, tu jest jeszcze coś leży, widzicie. Smoczy korzeń, chyba już trzeci. O, i sekstans jest. Mam już 4 sekstanse. 4 aż. Albo tylko. Był nam potrzebny jeden. Rozejrzyjmy się tutaj dokładniej. Nie no, byłem pewien, że będzie to coś więcej. O, szczaw królewski, super. Stara moneta. Nic więcej, no trudno. Spadamy stąd. Bynajmniej mam chociaż jedną rzecz, która jest nam potrzebna, bo potrzebujemy jeszcze mapy. Jak już wspominałem, ona jest na kamiennej tablicy, która znajduje się gdzieś, ale gdzie nie mam bladego pojęcia, bynajmniej w tym domu bym liczył, nadużywam słowa bynajmniej. Liczył na to, że w tym domu, ale nie mam pewności co do moich przypuszczeń. Liczyłbym na to, że jest jeszcze jakieś miejsce, które nie odkryłem, bo zostaje na serio tylko i wyłącznie ten dom. A słuchajcie, no to jak nie możemy tego domu... O, jeszcze czerwone bagienne ziele. Jeszcze tylko dwa. Tak? Tak, jeszcze tylko dwa. Tutaj szukałbym teraz pomocy w przyjaciołach. Może pójdziemy na statek, pogadamy sobie z Jackiem.
Fuck, jeszcze mi urządliła, no. Ale może nie zaraziła. Nie mam takiej pewności. Tak, nie zaraziła mnie. Hifem, no i bardzo dobrze. Chodźmy, uciekajmy na wyspę, znaczy na plażę. Porozmawiamy sobie z Miltenem o tej książce. I tu jest jakiś żółw. Miałem jeszcze pójść do pani Enny, czy tam kogoś tam, żeby zrobiła mi zupę z tych właśnie... Z tego właśnie mięsa i dzięki temu jak zjemy odpowiednią ilość, to dostajemy bodajże jeden punkt siły, czy tam dwa. No i nie pogardził, nie? Bynajmniej, że to za darmo. Dosłownie, bo taki jeden co żółw ile mi zada obrażeń? 0. Więc no. Przeszukałem tamtą starą wieżę. Co? Czego się dowiedziałeś? Szczerze mówiąc, to niczego. To niczego tam nie było. Ale znalazłem tę dziwną książkę. Znajduje się w posiadaniu... Co? Zdaje się, posiada magiczną aurę. Naprawdę? Pozwól mi ją zobaczyć. Wydaje mi się, że masz rację. Podobno ta książka naprawdę zawiera magię. Może potrzebuję trochę czasu, by się z nią uradzić, tak? Z nią sobie poradzić. Dobrze. Aha. Okej, spoko. Znalazłem jaskinię pełną złóż magicznej rudy. Naprawdę? Niezwłocznie powiedz o tym kapitanowi. Mhm. Spoko. Gorn. Mam dla ciebie świeże mięso i jabłka. Doskonale, przyjacielu, umieram z głodu. Myślę, że powinieneś zgłosić się do Jacka. Aha. A i on teraz chce od nas mięso, nie? Czekaj, jeszcze coś. Co? Aha, no, chce od nas żarcie. Surowego. Surowego. Ej, to niedobrze. To niedobrze, że on potrzebuje jeszcze. Ile on potrzebował tam? Gorn powiedział mi, że umrze z głodu i potrzebuje co najmniej 10 pieczonego mięsa. No mam pieczone mięso. Albo mam, no nie wiem, dobra, nieważne. Może, nie wiem, Lester?
Ojejku, czas się skończył. Znalazłem sobie nietypowe bagienne ziele, chcę zobaczyć? Niezwykła odmiana, pokaż, niech spojrzę. Bardzo proszę. Wygląda naprawdę jak bagienne ziele, tylko że jest czerwone. Widziałeś kiedyś coś takiego? Nie, mój przyjacielu, widzę to po raz pierwszy w moim życiu. Całkiem możliwe, że jest to bagienne ziele, że to bagienne ziele ma o wiele lepsze możliwości. Jedno jest pewne, ta wyspa ukrywa wiele niespodzianek. Nieraz działy się tu dziwne rzeczy. Co zrobić z bagiennym zielem? Na początek należy zbadać tę tajemniczą roślinę. Być może właściwości mogą się okazać przydatne w niektórych przypadkach. Jakbym znalazł tego więcej, przynieś mi. Spoko. Z tego co czytałem kiedyś, trzeba mu te bagienne ziele dać dopiero jak już będziemy mieli wszystkie, dlatego że to może się zbagować. A słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki wam za obejrzenie, trzymajcie się do następnego odcineczka i na pewno za chwilę biorę się nagrywanie kolejnych filmów i tak dalej. Więc no, jeszcze raz dzięki wam za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie powinniśmy wypłynąć z tej zaginionej, dziwacznej wyspy.